Cześć, nazywam się Sylwia Kosiak. Jestem certyfikowanym coachem, hipnoterapeutą. Mam za sobą też ponad 20 lat pracy w korporacjach, gdzie rozwijałam biznesy i ludzi, ale też uczę się szamanizmu i od wielu lat, od kilku lat jestem tak naprawdę na drodze rozwoju duchowego. Miałam różnych nauczycieli i mam nadal w tym momencie i zetknęłam się z wieloma różnymi metodami. I chcę Ci opowiedzieć trochę też o moim doświadczeniu. Moje serce najbardziej ukochało satsang i to jest piękne spotkanie, spotkanie ze sobą, spotkanie ze swoją prawdą. Ale też chcę Ci opowiedzieć trochę o moim doświadczeniu, tym satsangowym i nie tylko, bo być może znajdziesz tam takie małe podpowiedzi dla Ciebie. I też być może pomoże Ci to spojrzeć na siebie właśnie z takim dystansem, poszukać pułapek, jakie czasami na tej naszej drodze rozwoju duchowego umysł po prostu tworzy, no i szybciej dzięki temu z nich wyjść. Na pewno nie da się ominąć pułapek. No umysł ma to do siebie, że jeżeli chcemy zamienić tą kolejność, tak? No bo większość życia, wiadomo, tak naprawdę to my jesteśmy poddani umysłowi czy naszym emocjom. Kiedy odwracamy tą kolejność i zaczynamy traktować nasz umysł, emocje jako po prostu pewnego rodzaju narzędzia, no to tutaj czasami robi się trochę gorąco i na pewno nie da się uniknąć wszystkich pułapek. Natomiast możemy dzięki właśnie dzieleniu się swoim doświadczeniem, możemy po prostu szybciej z nich wyjść, szybciej je opuścić, bo te pułapki, których będziesz musiał doświadczyć, po prostu doświadczysz. I taka właśnie też była moja droga. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o takiej jednej bardzo ważnej rzeczy, o szacunku. Szacunku do siebie, do tej swojej istoty ludzkiej, do swojej przeszłości, do swoich wszystkich kreacji i do swoich manifestacji. Dlaczego Ci o tym mówię? Dlatego, że wiem, jakie cuda potrafi to właśnie uczynić. Sama to usłyszałam od swojej obecnej mentorki, szamanki Agaty Wiaterek i uszanowałam kawałek swojego życia, a potem poszłam dalej. Uszanowałam jeszcze większy kawałek swojego życia. I tutaj wydarzył się cud, bo okazuje się, że poprzez taki głęboki szacunek do siebie, jako właśnie tego człowieka, Zyskujemy też jeszcze większy, jeszcze głębszy szacunek do tego, kim tak naprawdę jesteśmy, do naszej istoty. I to staje się coraz bardziej widoczne i jasne. Bardzo często jest tak, i takie akurat było moje doświadczenie na mojej drodze, że gdzieś ta przeszłość w różnym czasie, w różnej formie, oczywiście zawsze w postaci myśli, wspomnień, czy jakichś po prostu doklejonych do tego emocji wraca. I z mojej perspektywy takie uleczenie tego kawałka akurat dla mnie było bardzo potrzebne, bo to pomogło mi po prostu pójść dalej, pomogło mi zostawić to. Natomiast za jakiś czas znowu te myśli wróciły, znowu te myśli i takie właśnie emocje gdzieś tam po prostu w środku odtwarzały się. Słuchając satsangu oczywiście wiedziałam, że to przeszłość, wiedziałam, że to jest myśl i to też dla mnie jest takie jasne w moim doświadczeniu. Natomiast pomimo tego nie zwracania uwagi, patrzenia się na to, obserwowania, tak właśnie z pozycji świadka po prostu to nie znikało z mojej przestrzeni. A nawet wręcz przeciwnie, stawało się bardziej intensywne. I tak się działo do momentu, dopóki nie pozwoliłam sobie wejść w to po raz kolejny, już nawet nie wiem który. Ale właśnie to, jak weszłam tam z takim szacunkiem, z taką uważnością popatrzenia na te swoje różne kreacje i różne manifestacje, jakie wydarzyły mi się w ciągu mojego życia, to przyniosło paradoksalnie ogromną ulgę i też przyniosło taką właśnie większą wolność. I szczególnie zachęcam Cię do tego, jeżeli te fragmenty Twojej przeszłości w jakiś sposób do Ciebie wracają i jesteś być może w satsangu. I tutaj chcę Ci powiedzieć o takiej jednej funkcji naszego umysłu, takiej właśnie jednej pułapki, odrzuceniu. Czasem jest tak, że możemy coś już puścić wolno i to jest takie, wiesz, jakby puste, tak jakby tylko karuzela się kręciła i nie było tam już nikogo, ale czasem jest tak, że w jakiś sposób jeszcze tutaj identyfikujemy się z tym, w jakiś sposób jeszcze tutaj są jakieś emocje nieświadome, które nam się pokazały, albo właśnie odrzucenie zamiast pełnego przyjęcia i pełnej miłości. I wejdź tam z taką uważnością w te wszystkie fragmenty, które pojawiają się Tobie dzisiaj. Popatrz na to i zobacz, co tak naprawdę o tym czujesz. Czy jeszcze gdzieś odrzucasz jakiś kawałek siebie?
Albo może po prostu ze wstrętem nawet takim nieświadomym nie chcesz na to patrzeć. Albo może się jakiegoś kawałka jeszcze boisz, albo uważasz, że zachowałaś się wtedy źle, zachowałeś się źle. Albo może nawet czujesz pogardę za te takie twoje najgorsze błędy i najgorsze porażki. Zobacz, jak tam jest w danym momencie. Poczuj to, pozwól sobie popatrzeć, nie odrzucaj tego jako przeszłość, jako coś, co jest tylko myślą. Jeśli to do ciebie wraca, spójrz na to z taką otwartością. A na koniec, kiedy już faktycznie poczujesz, że zrobiło się tak cicho i spokojnie, to zapytaj siebie, czego dzięki temu się tak naprawdę nauczyłaś? Co tutaj było takiego ważnego dla ciebie w tej twojej kreacji, w takiej manifestacji? Co sobie przez takie właśnie, a nie inne doświadczenie uświadomiłaś? I jaką nową jakość teraz, dzięki temu doświadczeniu, chcesz wprowadzić w życie? I uszanuj je takim, jakim jest, bo wszechświat, Bóg nie robi pomyłek i wszystko, co się wydarzyło, było w jakiś sposób dla nas potrzebne. Ja dzięki temu, co przeszłam taki dosyć trudny kawałek w swoim życiu, mogę dziś dzielić się swoim doświadczeniem i pomagać Tobie w taki sposób. Mam też taką większą otwartość na zarówno te dobre strony, jak i te ciemne strony, swoje, ale też i innych. Po prostu wiem, że czasem wydarza się tak, a czasem dzieje się właśnie w taki sposób. Z większą i też łatwiej jest mi dzięki temu nikogo nie oceniać w tym miejscu, w którym jest. I chociaż było to trudne dla mnie, to tak naprawdę też bardzo, bardzo dużo nauczyło mnie to nie oceniać siebie. Więc zapraszam Cię właśnie do takiego spojrzenia z szacunkiem na całe swoje życie i uszanowania każdego kawałka, który się wydarzył, a szczególnie tych, które w jakiś sposób wywołują w tobie te najtrudniejsze emocje. Ja opowiem Ci też taką moją historię dzisiaj z pięknym przewodnikiem świata zwierząt, akurat tutaj z żabką Kambo. I opowiem Ci o takim strachu, który gdzieś we mnie był. I on czasami po prostu odzywał się. Ten strach był tak naprawdę ze mną od dziecka. W momencie, kiedy weszłam na drogę satsangu, to była pierwsza rzecz, jaka tak naprawdę się uwalniała.
I obserwowałam to bardzo, bardzo długi czas. Ta energia gdzieś się rozpuszczała, rozpuszczała, a po jakimś czasie ona po prostu czasem zaczęła powracać. I owszem, były takie momenty, kiedy uciekałam przed tym, kiedy nie byłam w stanie na to spojrzeć w pełnej otwartości, ale było też dużo takich momentów, kiedy patrzyłam na to w taki otwarty sposób, kiedy stałam tam z odwagą i patrzyłam. Natomiast dla mnie to było jeszcze też jasne i wyraźne, że w dalszym ciągu to gdzieś jest, jest w moim ciele i na wszystko przychodzi odpowiedni czas, na wszystko przychodzi odpowiedni moment. W mojej przestrzeni po prostu pojawiła się właśnie żabka. Pojawiła się żabka i wiedziałam, że to jest czas na to, aby udać się na kambo. Chociaż powiem szczerze, przez długi czas uznawałam, że to w ogóle nie jest dla mnie i że tego na pewno nie chcę i że to w ogóle nie jest mi potrzebne. To kiedy ta żabka przyszła do mnie w jednej z mojej podróży szamańskiej, no to tak naprawdę ta decyzja już zapadła. I tutaj mam taką ogromną wdzięczność do wszechświata, bo właśnie z tą intencją pracowałam na tej ceremonii i żabka pokazała mi bardzo wyraźnie tą moją nieświadomą identyfikację właśnie z tą emocją. I nieważne, skąd pochodziła ta energia i co to była za energia. Tak naprawdę to, co było najważniejsze, to to, że zobaczyłam po raz pierwszy tak zupełnie wyraźnie, że to nie jest po prostu moje, że to nie jestem ja. I to odpadło. I dlatego chcę Ci też powiedzieć, że wszechświat, Bóg, świadomość, obecność przemawia do nas bardzo różnym językiem. I do niektórych osób ten język satsangu będzie zupełnie wystarczającym. Natomiast czasem jest tak, że w tej naszej przestrzeni, w naszym teraz, w naszym jestem, pojawia się inny język, różny język, bo to może być właśnie język roślin, to może być język zwierząt, to może być język innych ludzi, to może być język po prostu muzyki, czy to może być język nawet słowa, które zobaczysz gdzieś na billboardzie czy w filmie. Rozejrzyj się w tym swoim jestem, bo to jest prawda, że wszystkie odpowiedzi mamy w sobie. Natomiast tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak głęboko jesteśmy w stanie tam wejść. I przy niektórych rzeczach, przy niektórych naszych doświadczeniach będziemy zwyczajnie potrzebować pomocy. I Twoja intuicja, Twoja wewnętrzna mądrość, ona Ci to zwyczajnie pokazuje. Pokazuje Ci to w ciągu dnia, pokazuje Ci to czasem w nocy, podczas Twoich snów także, również. Przemawia do Ciebie Twoim własnym językiem, który w jakiś sposób dla Ciebie jest takim najłatwiejszym do przeczytania, do zrozumienia, do uświadomienia sobie. Także otwieraj się na to i nie zamykaj tego głową, że to przeszłość, że to już było, że to tylko wspomnienie, kiedy to wraca i kiedy to w dalszym ciągu w jakiś sposób jest z tobą zlepione. Pozwól sobie odciąć te wszystkie nitki i pozwól sobie naprawdę zostawić to gdzieś tam daleko w przeszłości. A wracając do mnie i do tej żabki, to oczywiście jest jedna rzecz, takie oczyszczenie, które przyszło razem z tą energią, ale teraz też przede mną takie ważne zadanie, aby właśnie wybierać siebie i aby nie ulegać tej energii. I wszechświat na pewno to sprawdzi. Już to robi zresztą. Także ja Ciebie zachęcam do rozejrzenia się po swoim jestem i zobaczenia, co teraz właśnie wszechświat tak naprawdę do Ciebie mówi. I zachęcam Cię też do uszanowania każdego kawałka Twojego życia, każdego doświadczenia i każdej manifestacji, bo dla mnie zadziwiające jest to właśnie, że poprzez uszanowanie siebie Sylwii Kosiak jeszcze bardziej rozwinął się szacunek, poddanie do tej naszej prawdziwej istoty. Dla mnie zadziwiające jest to, że im bardziej pogłębiam tak naprawdę kontakt z własnym ciałem, im bardziej je czuję, tym głębiej rozumiem, że nie jestem tylko ciałem. I tak właśnie łączą się te nasze piękne paradoksy w jedno. A na dziś dziękuję Ci serdecznie. Jeśli potrzebujesz pomocy, chcesz, abym potowarzyszyła Ci w Twojej drodze, w drodze do siebie, w powrocie do siebie, na każdym poziomie, jak to na ten moment czujesz, jak Tobie jest to potrzebne, to zapraszam Cię do kontaktu ze mną. Mam różne narzędzia i mam wiele swoich własnych doświadczeń i też dzięki temu wiem, jak to działa u innych. A na dziś dziękuję Ci serdecznie. Buziaki. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.